Hej, siemano, witam was, jestem Divioner, a to jest kolejny odcinek z gry Europa Universalis trzy Imperium Polskie. Kontynuujemy naszą przygodę. Przygodę, otóż yy, również mam chwilę czasu, że ja na to wcześniej nie wpadłem, kiedy odwiozłem siostrę, yy, żeby sobie po prostu nagrywać. Dobra, przyspieszymy sobie czas, enter, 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 enter. Yy, państwo Mongołowie chcą z nami, yy, abyśmy dla nich otwarli rynek, czyli umowy handlowej. Co się stało tutaj? Mianuj nowych dyplomatów. Popraw stosunki z sąsiadami. Portugalia i Polska. Możemy tak, poprawić sobie y, stosunki dyplomatyczne. Dobra. Ach, te kościoły, te kościoły. Sprawdzimy, może jeszcze gdzieś tam możemy sąd zbudować, co by mnie y, póki co na razie bardziej radują sądy niż kościoły. Bo tutaj akurat budowałem te kościoły w, w prowincjach, gdzie są duże bunty, to aby móc zbudować później sąd, który jak najbardziej obniża lokalne, lokalne te ryzyko powstania buntu. Tutaj Moskwa się rozpada, jesteśmy znowu po wojence, tak więc standardowo, standardowo tutaj musimy się podnieść. E, tak, w tym razem odcinek będzie już trwał normalnie dwadzieścia minut, nie czterdzieści tam ponad, e, jak poprzedni, to było w ramach setnego odcinku. A nie stać mnie na to, aby tak długo wrzucać <clears throat> filmik, bo wrzucałem go. O shit, papiestwem rządzimy. Władamy Watykanem. No nie może być. Wszyscy są na naszych usługach. Mnie, kurde. W co nie? Niech znają swoje miejsce, shit. Spójrzcie, kurde. Takie rzeczy się tu dzieją. W sumie na, na, mamy najwięcej tych biskupów, srupów. Tak, kurczę. Dobra, to pobudujemy te posrane kościoły. Jak tutaj yy, Wielka Brytania. Yy, robię dla was yy, normalnie ten montaż wojskowy. Tak, Royal Marines.
Więc macie tutaj mnie wspierać grubo. To bunty, bunty kto nam? Podsyłają nam bunty, bo tutaj widzę, y, prowincje nie są aż tak mocno zbuncone przeciwko nam. O, w mordę poumierali mi i tutaj y, teraz jest rozwałka. Czyli tak, zrobimy sobie coś w stylu y, takowym jak y, zrobimy sobie obraz na zlecenie jakiegoś szpeca od y, ryzyko powstania buntu. Pyk. Pyk. Sprawdźmy tutaj, sześćdziesiątą piątą mamy lądową, a czy mamy fulla, tak? I teraz idziemy w resztę. O, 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 zostawmy go i naprawmy. O, w mordę, Warszawa nam się nieźle zbuntowała od uzurpatory jakieś. Tu jakiś koks, niezły, szybki. To nam wbił. No czemu wy nie chcecie tutaj yy, pomóc nam? Te berkuty biegają w tej, we w te nazad. Kurde. O, czekają Berkut. W mordę. Tutaj Berkut, co? Oni nic nie robią. Portugalia chce przemarsz wojsk, oczywiście, zgodzimy się hmm, na ten przemarsz. A Prusy tutaj sobie fajnie żyją. Bezproblemowo. Mamy tu jakiś kasus belli, wyzwolenie. Tu się Finlandia stworzyła, tak? Brandenburgia, aż ty! Szwecja w Finlandii. Brandenburgia, Brandenburgia. Z nim już nieraz mieliśmy wojnę, ale oni mają tutaj dobre wojska. Pasowałoby ich tu pozajmować wszystkich i, i spokój byłby. O, szeż w mordę, ale tych buntów jest. Kastylia, spójrzcie, jak Kastylia uciekła z Hiszpanii. Biurokrata, niech zostanie. Mhm. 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 Co tu mamy? <laughs> Tak. Deklaracja o supremacji. Ja osobiście mogę coś takiego złożyć, ale tutaj grając z Polską, no niespecjalnie. Mamy władcę z wyższymi zdolnościami, tylko centralizacja nam potrzeba i, i ten, i stabilność. Kupim? Nie kupim, kupim. Kupim. I super. Och, och, och. Lądowa panie jest mi niepotrzebna. Odkujemy sobie w rząd.
O. O co to za Saubudia tutaj? A to nieźle. Jak tam Wielkie Księstwo Moskiewskie dostało w dupę nieźle tutaj w U E F A Północna Indakar są już usrani. Tutaj to już nawet nie mają życia. Moskwa będzie taka sina, że w sumie stabilność jest nam niepotrzebna. Weźmiemy sobie tego speca nie słaby. Coś takiego słabego, ale cóż poradzić. Ale bunty, no ja nie wierzę. To jak tak można? Żebyśmy jak Rzym nie upadli też przez bunty. Mądrze wybrali. pięć prestiżu otrzymujemy. Coż w mordę, ale bunty. Słuchajcie, bo sobie Krym tutaj też nie radzi z tymi buntami. Później tamci przeskakują od nich do nas. Z kim? Z Orissa. Ja pierdzielę. No już szybko aneksja, tak? Chyba tak. Och, kurde, biegajmy, biegajmy, dajmy radę jakoś. O! Słobudia leje się z Francją. Francja leje się z Słobudią, Hesją, Turingią, Kastylią i Frankfurtem. Czyli tutaj na trzy fronty będzie lecieć. Tu Frankfurt, kurczę. A, to ja jestem. No ty patrz. Tutaj są, no. Ta Turyngia coś. O, jeszcze Tury... No, to powiem wam, że Francja może dostać trochę tutaj po dupie. Austria się leje z Hanzą. Dwa takie imperia, powiedzmy, kolonialne. Hanza tutaj też gdzieś powinna mieć grube dość prowincji. O, tu słabo jednak, jednak słabo. Ale może... O, niemożliwe. Wesprzemy... Wesprzemy Hanzę w jakiś sposób. Odwet... No co? Na Brazylia. Co nie... Brazylia się nam utworzyła. Odmów. Brazylię to byśmy mogli uczynić wasalami.
O, Ruś. Gdzie oni idą? O, tutaj to już my jesteśmy, więc spoko loko i Maroko. <laughs> Tak. Tu już jest Barbancja, okej. A, żeż w mordę, ile tych buntów tu mamy. Tu ale Berkuty biegają dobrze, tutaj działają elegancko. Brazylia, ja wam dam żyć. Ale żyć. W zamian będziecie moim wasalem. Tak chyba postanowię. To będzie dobra opcja. I świetnie. Zażądaj daniny i już będziemy mieli tutaj niesławy trochę. Czyli ja sobie ich po prostu wezmę, anektuję. Dostaniemy tam trzy, trzy, cztery. A będziemy mieć tutaj... Słuchajcie, bo my tu mamy co? Tutaj mamy ośrodek handlowy. R J. Kto to jest w ogóle? Właścicielem tego? Austria. To nie. Dobra, anektujemy ich i już. Tu, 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 ru, ru, tu, tu. To intro jeszcze moje minowe w głowie gra. Tutaj to się jakieś takie... Brazylia odmów. Tutaj się kiedyś Brazylia utworzyła. Pompa. O kurde, sobie y, czas troszeczkę przesunąłem. Tak więc spójrzmy tutaj, co się dzieje. Sytuacja się już troszeczkę uspokaja. Jeśli chodzi o te bunty zasrane, mamy tutaj tych... Pyk, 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 już niech czynią o, swoją powinność. sto tysięcy wojsk. Ach, bunt. Bunt, bunt, bunt. To siedemdziesiątka jest. To jest poważna jednostka. Poważna. O, Meksyk, tak? Peru. Peru, no tak, Peru. Co ja tutaj Meksyk? Gdzie Meksyk? Tutaj, tutaj Meksyk. Ale Peru, powiem wam, że Peru to można by było hmm, przystworzyć, ale nie, pewnie nie będziemy mogli, bo to jest też takie państwo, takie e, specjalne. Hansa. Subsydie wojenne.
Powysyłam im subsydię, niech oni tu atakują yy, tą Austrię. Hansa, oni mają mnóstwo wojska tutaj, więc ta Austria może dostać po dupie. A my... My... My byśmy wypowiedzieli im jeszcze wojnę. Garopara. Już, już, szybko. Elegancko. Co to zostało jeszcze? A, to Azerbejdżan, to jest tu w ogóle coś innego. Irak. Patrzcie, jak Irak się rozciąga. Nieźle. Nice, nice, nice. Nie wiem, co z tym Krymem zrobić. Nie wiem, co z tym Krymem zrobić. Oni tutaj mają czterdziestą szóstą, tylko pięćdziesiątą pierwszą lądową. Prusy mają sześćdziesiątą piątą, a są pięćdziesiąta pierwsza. Ujdzie, no. Dokokrzą się. Doskonale. Niech sobie zostanie w domu, ok. Nie, na co mi to? Zażądaj daniny. Wymuś wasalizację. Tak. Świetnie. Super. Jeszcze tylko Kastylię pokonać i w ogóle. I tutaj dać trochę Brazylii. Kto tam? Khorasan. Irak. A, a Chiva, Chiva, co ja mówię? Jaki Korsan? Chiva. Ale ja nie jestem tym tutaj dowódcą, więc pobiję ich trochę i zaraz tutaj mnie Korsanowi wojnę wypowiedziałem w ten sposób, okej. Tutaj sobie nie wejdą. Więc ich tutaj <laughs> buntami trochę pognamy. A tu sprawdźmy. Wesprzyj błąd dziesięć procent, poniósł porażkę w mordę. Co to tu możemy? Sukces. Epic. Tutaj też sukces.
Tutaj się o, ruskie srają w porty. Spójrzcie, tutaj stoi z czterdziestką, no właśnie. Czyżbym ja coś tu miał? Aha. Słabo. O! Czyje to jest w ogóle? Należy do Barbancji. Stwórzmy sobie oczywiście... Stwórzmy sobie ośrodek handlowy i powysyłamy tam naszych kupców. O, znowu papiestwem władamy. W sumie my to, to, to ten Irak to co tu, tu. O, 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 mordę. Nieźle. Irak, co oni chcą? Okej, w dupie mam Irak teraz. To nie jest moja wojna. Teraz chcę przyjąć westernizację. A wiem, że są spore problemy później. Spójrzcie, Hansa tu ściśnie. Austria, a tutaj Wielka Brytania, tu patrzcie, oni nie mają żadnych tych wojsk na koloniach. trzysta, no trochę lepiej. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Okej, tak patrzą, patrzą, patrzą i tu już stabili-, stabilizujemy sobie troszeczkę nasz kraj. Jak ta Brazylia tutaj? Zaproponuj sojusz oczywiście. Niech pozostanie sobie na stanowisku. Ach, szmaty. Pozwól na przemarsz wojsk. W sumie, kurczę, takimi państwami może bym pograł jak Brazylią. Stanami już gram. Meksykiem to mi się nie chce.
Ale takimi, takimi, które y, się tworzą tam w określonym czasie. Jakie szmaty. Wyślij do... Okej. Okay. Jagiellony tutaj rządzą łajzy. <laughs> Kurde. W sensie oni łajzy, a Jagiellony spokojnie. W ten sposób. Wydaj pieniądze, użyj armii. Wydajmy pieniądze. Po co nam pieniądze? Szkoda, że nie da się tych szaraków zająć. Zdecydowanie ładniej by to wyglądało. Dobra, tak więc patrzcie, jak Polska wygląda. Pomijając oczywiście te jakże wkurzające bunty. Ale tak, wspieramy tutaj Hanzę. Hanza, Hanza, Hanza. Jest w stanie wojny z Austrią, czyli tak. Spodziewajcie się w kolejnym odcinku być może wojny z Austrią. Trzeba ich już to wygnać stąd totalnie. Tym samym pomożemy Hanzie tutaj w działaniach wojennych. Tak więc z mojej strony to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z gry Europa Universalis trzy Imperium Polskie. Tak więc zapraszam na kolejne części. Trzymajcie się i strzała!